Cześć wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem pod tytułem pięćdziesiąt faktów o mnie, bo trochę osób przyszło do mnie ostatnio na kanał i mnie zasubskrybowało, więc postanowiłam, że nagram coś, co przybliży Wam moją osobę i mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiecie z tego filmu o mnie. Mam na imię Malwina. Czy kogoś to dziwi? Mam już prawie szesnaście lat, w maju będę miała szesnaście lat. Moim ulubionym gatunkiem literackim jest fantastyka. Jeśli y, subskrybujecie mój kanał i oglądacie moje filmy, to pewnie o tym wiecie. Natomiast na tę chwilę moim ulubionym autorem jest Peter Brett. Moja przygoda z czytaniem zaczęła się od przeczytania Zmierzchu. Bardzo mi się spodobała ta książka i stwierdziłam, że nawyk czytania jest świetny i po prostu zaczęłam czytać. Jestem w pierwszej klasie liceum na profilu biologiczno-chemicznym. Lubię biologię, lubię się uczyć biologii, natomiast chemii troszkę mniej. Bardzo, ale to bardzo nie lubię się uczyć geografii. Naprawdę ten, ten przedmiot jest dla mnie totalnie zbędny i bardzo się go nie lubię uczyć i nie lubię się też uczyć niemieckiego. W czwartej klasie podstawówki dostałam dyplom prymusa roku za najwyższą średnią. Ta historia jest tak bardzo dramatyczna, że myślę, że nagram o tym po prostu story time, bo mogłabym o tym gadać przez piętnaście minut. Lubię język polski, lubię się uczyć polskiego, lubię być na lekcjach polskiego. Ogólnie język polski jest dla mnie dość przyjemny, jeśli chodzi e, tak głównie o literaturę. Gramatyka już gorzej, wiadomo, <laughs> ale jednak e, ogólnie język polski to lubię. W dwa tysiące czternastym i w dwa tysiące piętnastym roku trenowałam taniec towarzyski. Nie pamiętam absolutnie nic, ale na weselu mogę zatańczyć. W pierwszej klasie podstawówki nauczyłam się też pływać. W takim, wiecie, dużym basenie, metr osiemdziesiąt, kraulem i na plecach. Jedynym sportem zimowym, który lubię, są łyżwy. Uczyłam się też kiedyś jeździć na snowboardzie, jeździłam dwa sezony, ale po prostu przestałam, bo stoki i generalnie te takie typowo snowboard, narty mnie trochę są dla mnie straszne i to nie jest dla mnie sport, niestety. A jeśli chodzi o takie przygody, co się działo, jak jeździłam na snowboardzie, to na przykład jak wchodziłam sobie na taśmę, żeby wsiąść do wagoniku, który mnie zawiezie na górę, to na tej taśmie się przewracałam albo po prostu stałam tak bardzo z boku, że wagonik mnie po prostu omijał. Bardzo lubię jeździć na rolkach. Kiedyś jeździłam więcej, ale na ogół bardzo lubię jeździć na rolkach. I na rolkach też złamałam sobie kiedyś rękę, dokładnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W wieku trzynastu lat po kryjomu uczyłam się jeździć skuterem. <laughs> Tak, żeby mama nie widziała. Od zawsze chciałam nagrywać na YouTubie. Odkąd miałam dziewięć lat i zaczęłam oglądać YouTube'a, chciałam być YouTuberem. Dopiero w tym roku poznałam Harry'ego Pottera. W sensie całą historię, obejrzałam wszystkie filmy. Wcześniej byłam bardzo sceptyczna do nie-, sceptycznie do niego nastawiona, a dopiero w tym roku obejrzałam wszystko i naprawdę trzy razy w życiu miałam rozjaśnione włosy. Wiem, nie widać. Jestem bardzo nerwowa i bardzo łatwo jest mnie zirytować. Nie mam zbyt wielu znajomych, co też się wiąże z tym, że bardzo ciężko jest się ze mną zaprzyjaźnić i stworzyć jakąś głębszą Więź. Ja jestem typem introwertyka, po jakichś większych spotkaniach zazwyczaj muszę sobie po prostu odpocząć. Mam trochę problemy z samooceną i z taką otwartością na innych ludzi. Lubię swoje towarzystwo, lubię przebywać w swoim otoczeniu. Nie lubię, kiedy ktoś mi się narzuca i naprzykrza, kiedy ktoś mi y, wymusza ode mnie, na przykład, nie wiem, żebym z nim pisała, albo wymusza ode mnie, żebym się z nim spotkała. Naprawdę bardzo nie lubię czegoś takiego. Zazwyczaj staram się być zorganizowana, ale no cóż, nie zawsze mi to wychodzi. Ostatnio, no jeszcze mi dzwon z kościoła bije, no chyba ci coś ci boli. Ostatnio czuję spory zjazd, jeśli chodzi o chęci do nauki i do robienia czegokolwiek, więc po prostu bardzo często ostatnio sobie odpuszczam różne rzeczy. Bardzo podobają mi się tatuaże i bardzo chciałabym sobie zrobić już po osiemnastce jakiś. Na ogół nauka nigdy nie sprawiała mi większego problemu, ja od zawsze, powiedzmy, lubiłam się uczyć. Natomiast nie lubię się uczyć języków. W ogóle wcześniej mówiłam o niemieckim, ale angielski to samo za bardzo nie lubię się po prostu ich uczyć. Trzy razy w życiu morsowałam. Jestem w najlepszej klasie w mieście, a bardzo nie lubię chodzić do szkoły. Dojazdy do szkoły tygodniowo, czyli tak pięć dni w tygodniu, zajmują mi około siedem i pół godziny. Jestem w związku od dwóch lat. W sumie mało kto o tym wie chyba. Nie upubliczniałam nigdzie tego raczej. Moja ulubiona pora roku to lato, bo są wakacje. <laughs> Okropnie boję się pająków. Naprawdę wolałabym mieć w domu węża trzymać, niż jakiegoś tarantulę. Fuj. Po części moją inspiracją do założenia kanału były Zaksiążkowane, które na pewno kojarzycie. Nie chciałam robić typowo kontentu jak one albo podobnego jak one, bo chciałam tutaj... Po części pewną moją inspiracją do założenia kanału na YouTubie były Zaksiążkowane, które na pewno kojarzycie. Nie chciałam tworzyć takiego kontentu typowo jak one. Chciałam tutaj przeplatać na moim kanale coś jeszcze innego niż książki, ale w pewien sposób mnie one zainspirowały też. Na tę chwilę moimi ulubionymi książkami jest nadal Cień Utraconego Świata Jamesa Ellingtona i Malowany Człowiek Petera Bretta. Zbyt dużo, zdecydowanie za dużo rozmyślam nad niepotrzebnymi i nieistotnymi rzeczami. Zbyt często też porównuję się do innych i staram się z tym bardzo walczyć, ale nie zawsze niestety wychodzi. Mój humor jest tak maksymalnie bardzo zmienny, że jednego dnia mo- mogę być super taką, wiecie, towarzyską osobą, może się super ze mną rozmawiać, a drugiego dnia będę po prostu bardziej milcząca, nie będę się za bardzo odzywać. Cóż, takie humorki trochę. Na półce zalega mi ponad dwadzieścia albo nawet dwadzieścia pięć albo pod trzydzieści już książek, których nadal nie przeczytałam. Ogólnie mam książek na półkach jeszcze więcej, których nie przeczytałam, ale takich typowo, które sobie tak kupiłam od, nie wiem, Od paru miesięcy, których nie przeczytałam, to jest, będzie ich około, myślę, z dwadzieścia pięć, który, no. Popularną książką, którą prawie wszyscy się zachwycali, a mi się nie do końca podobała, to był Nasz Ostatni Dzień. I też Cud Miód Malina. Wszyscy się zachwycali tymi dwoma książkami, natomiast mi one nie do końca się podobały. Ostatnio miałam dość nieprzyjemny problem ze Stalkerem i ostatnio też po raz pierwszy, mam nadzieję, że nie ostatni, byłam w Pytaniu na śniadanie. Naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna przygoda. I to by były już wszystkie fakty na dzisiaj. Mam nadzieję, że czegoś fajnego się o mnie dowiedzieliście. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole, a ja się z Wami żegnam i my widzimy się w kolejnym filmie.
Mm-hmm, mm-hmm, yeah, yeah. So brand uh, new, uh, yeah. You, you, check, you, check, yeah, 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 check, check. Goddamn, why you acting rude, rude, rude?